Żeby odpalić z kabli rozruchowych takiego Mitsubishi Outlandera, czy to będzie hybryda, tu w przypadku hybrydy dwa tysiące trzynastego do siedemnastego roku, yy, akumulator znajduje się w tym miejscu, ale jest do niego dość ciężki dostęp, jest tylko dostęp w sumie do, do minusa, a do plusa, żeby dojść, to trzeba tutaj powiedzmy sobie te śrubki odkręcić. Ja sobie tak zrobiłem, że tutaj sobie wyciąłem to, dzięki temu mam dostęp do, do plusa. To się normalnie fabrycznie nie otwiera, to tylko rozciąłem, ale jest jeszcze prostszy sposób. I ten prostszy sposób polega na tym, żeby tutaj pod maską obok tego sobie ściągnąć tą osłonkę. Żeby ją ściągnąć, trzeba wcisnąć to. To schodzi osłonka i wtedy tu jest dostęp do plusika. Trzeba to wcisnąć tak w stronę silnika i wtedy tu to się otwiera. I tu jest plus, czyli tu trzeba podłączyć sobie plus w taki sposób i minusa gdzieś na przykład do karoserii, czyli na przykład tutaj do tej śruby. No i drugą stronę wiadomo, to do plusa do akumulatora dawcy i to do minusa do akumulatora dawcy. Żeby tą pokrywkę z powrotem założyć, to najpierw tutaj z tyłu trzeba nałożyć na te zaciski, tak? I teraz tu tylko wcisnąć i już ona jest założona. Jeżeli ta bateria dwunastowoltowa się rozładuje, to tu nie będzie żadnych komunikatów, nie będzie można włączyć auta w tryb ready, nie będzie dało się w ogóle jechać, odpalić nic. Wystarczy podłączenie pod te kable i wtedy da się tutaj włączyć. I w momencie, kiedy da się włączyć silnik elektryczny, to auto już będzie działać. Ponieważ samo włączenie silnika elektrycznego, czyli jak się to pojawi tryb ready, to już powoduje ładowanie tego akumulatora dwunastowoltowego.